Cześć kochani, witam Was serdecznie. Spokój, spokój, zachowaj spokój. To jest takie moje przesłanie dla nas wszystkich na dzisiaj, bo wiecie, jesteśmy teraz na fali ostatnich wydarzeń politycznych, które u bardzo wielu osób wywołały jakiś rodzaj takiego wzburzenia emocjonalnego, niepokoju i tak dalej. I co chciałbym powiedzieć właśnie tym osobom, ale także tym osobom w sumie, którym się udało ten spokój zachować, że to nigdy nie jest dobrze, jeżeli jesteśmy zbyt emocjonalni. A zbyt emocjonalni jesteśmy wtedy, kiedy nie mamy takiej zdolności, żeby włączyć się w rzeczywistość tą, która jest faktycznie. <clears throat> To się dzieje zazwyczaj wtedy, kiedy właśnie mamy tak mocno nawiązaną relację z obrazem świata, który odzwierciedla nasze oczekiwania, że w momencie, kiedy te oczekiwania nie są odzwierciedlone, to ten świat się po prostu w nas jakoś nie mieści. Tak jakby nie jesteśmy w stanie przyjąć tego, co się wydarzyło w naszym życiu, tego, co się zmieniło w naszym życiu. I niestety bardzo często jest tak, że kiedy tego spokoju zabraknie, kiedy zabraknie opanowania, to człowiek robi straszne rzeczy. Gada głupoty, robi głupoty i wiecie, no, różne rzeczy takie, które są kompletnym zaprzeczeniem tego, czego my wszyscy szukamy, bo my wszyscy chcemy mieć spokojne życie, my wszyscy chcemy mieć dobre życie, ale nie da się mieć dobrego i spokojnego życia, jeżeli się nie wprowadza do tego życia dobra i spokoju. I spokój jest absolutnie nieoceniony. Można by powiedzieć tak, że bo w ogóle to często jest utożsamiany spokój z jakimś rodzajem emocji, ale to nieprawda. Spokój to jest pewna postawa, świadomie przyjęta postawa wobec tego, co jest. To jest coś takiego, o czym jeżeli pamiętamy, to nas to strzeże przed robieniem głupot, przed robieniem rzeczy, które robią mnóstwo bałaganu. Jeżeli potrafimy przyjąć daną sytuację ze spokojem, to odnajdziemy się w niej o wiele szybciej i o wiele szybciej znajdziemy nawet rozwiązania na problemy, które wynikły z tego, że się rzeczywistość zmienia nie tak, jakbyśmy chcieli, aniżeli wtedy, kiedy właśnie reagujemy bardzo emocjonalnie, bo reagując emocjonalnie najczęściej dokładamy sobie tylko zmartwień, dokładamy sobie problemów, robimy wokół siebie bałagan i to powoduje, że jedna sytuacja, która gdzieś nie do końca działa w naszym życiu tak, jakbyśmy chcieli, powoduje, że tych sytuacji, które nie działają, staje się jeszcze więcej. Mnożymy sobie po prostu nasze nieszczęścia poprzez to, że odpowiadamy na rzeczywistość w sposób taki, no, Szukam ładnego słowa, no, <laughs> taki, no nazwijmy to, że emocjonalny właśnie, taki wzburzony, no bo wiecie, jak człowiek jest pod wpływem właśnie jakiejś wielkiej frustracji, wielkiego gniewu, wielkiej złości i tak dalej, no to jest niemiły, no to się brzydko odnosi, do siebie się brzydko odnosi, nawet też do innych się brzydko odnosi, do całego świata się brzydko odnosi, wypowiada słowa takie, które no, nie wnoszą dobra do rzeczywistości. Jak chcemy mieć więcej, chcemy, żeby rzeczywistość nasza była dobra i piękna, no to musimy wnosić do niej dobro i piękno. To jest osobista odpowiedzialność każdego z nas. I każdy z nas staje przed różnego rodzaju wyzwaniami, swoimi takimi indywidualnymi. Chociaż one się czasem mogą wydawać, że one są bardzo zbiorowe, ale to nieprawda. Tak naprawdę odpowiedzialność za spokój, za jakby taką jakość tego życia w obrębie czy to rodziny, czy jakiejś tam społeczności jest całkowicie indywidualna i każdy z nas indywidualnie podejmuje, bądź też nie, ale jak nie, no to jest bałagan, podejmuje decyzję o tym właśnie, że chce na przykład konstruktywnie rozwijać swoje życie, życie swojej rodziny, życie swojej społeczności. Nie da się konstruktywnie rozwijać życia swojego i swojej społeczności, będąc pod wpływem bardzo silnych emocji, nie zdając sobie jeszcze z tego sprawy, bo można sobie zdawać sprawę ze swoich emocji, można być pod wpływem olbrzymich emocji i nadal zachować spokój, nadal pozostawać jakby w sferze pewnej takiej kultury relacji, kultury wypowiedzi, współistnienia z drugim człowiekiem, jakiegoś szacunku i tak dalej. Jeżeli chcemy mieć więcej szacunku w tym świecie, no to nie da się tego zrobić inaczej, aniżeli poprzez indywidualne poświęcenie. Poświęcenie takie, ja nie mówię tutaj o jakiejś ofierze, tylko po prostu poświęcenie na zasadzie, że postanawiam ja, że uroczyście <laughs> nawet można sobie postanowić, że po prostu będę w tym świecie tą osobą, która harmonizuje tę rzeczywistość, tą osobą, która właśnie rzeczywiście nie tylko mówi o tym, że świat fajnie by było, żeby był piękniejszy i bardziej radosny i bardziej wolny i świadomy, ale jestem tą osobą, która autentycznie właśnie ten spokój, tą wolność, tę świadomość wnosi aktywnie. A jak to mogę robić? No właśnie robię to cały czas. Z każdym moim słowem, z każdym moim działaniem wnoszę do tego świata coś. I albo wnoszę do tego świata więcej racjonalności, spokoju i opanowania, albo wnoszę więcej gniewu, zawiści, złości, pogardy i tak dalej. Są takie rzeczy, które jak robimy, to rozwiązują nam problemy. I to są te rzeczy, które robimy pod wpływem właśnie spokoju. One są związane z pewnym rozmysłem, one są związane z realizacją jakiegoś celu. Natomiast są też takie rzeczy właśnie, które przynoszą nam jeszcze więcej problemów. I to są wszystkie te rzeczy, które robimy w sytuacji, kiedy nam brakuje opanowania. Ludzie w gniewie niszczą rzeczy, niszczą innych ludzi, używają słów, które psują klimat i tak dalej. Wiesz, może ci się wydawać, że to jest twoja indywidualna sprawa, jak ty sobie zareagujesz na to czy na tamto, ale prawda jest taka, że w momencie, kiedy otwierasz usta i zaczyna się z tych ust wylewać pogarda, żal, smutek, frustracja, to słyszą to ludzie wokół ciebie, którzy też, tak jak ty, teoretycznie przynajmniej, nie? Ty, chcą mieć spokój w życiu, chcą, żeby ich życie było szczęśliwe, radosne, miłe, fajne, piękne. I co oni mają zrobić w sytuacji, kiedy ty się stajesz takim megafonem nienawiści, nie? Poplecznikiem po prostu jakiegoś chaosu, destrukcji i zniszczenia. Jaki to ma sens? Spokój jest o wiele fajniejszy niż te wszystkie emocjonalne rzeczy, nie tylko dlatego, że on nam jakby prostuje nasze życie, jest dużo bardziej efektywny, ale przede wszystkim, a chociaż nie wiem, czy przede wszystkim, ale coś w tym jest może, że jest o wiele bardziej taki, wiecie, estetyczny, taki elegancki. Spokój jest fajny po prostu. Spokój to jest coś, czego wszyscy tak naprawdę pragniemy, bo wszyscy chcemy mieć dobre i spokojne życie. I czemu nie? Czemu nie? Czemu po prostu nie ugryźć się w język czasem i nie zatrzymać się właśnie powstrzymać się przed powiedzeniem tych kilku niedobrych, brzydkich słów. Jakby, wiesz, w czym to może pomóc, nie? To znaczy to, że wylejesz z siebie jakiś żal, jakąś pogardę, jakąś frustrację na kogoś, znajdziesz sobie obiekt, który się stanie celem twoich agresywnych ataków. W czym to ma pomóc? W ogóle w czym niszczenie jakiegoś człowieka ma tobie w czymś pomóc? To jest, słuchajcie, totalnie chore. To jest, no tak to trzeba nazwać, to jest chore. Założenie, że działając na szkodę innych ludzi możemy zrobić coś dobrego w tym świecie, jest beznadziejnie głupie. Jeżeli chcemy mieć lepszy świat, a chcemy, wiemy, że parę rzeczy jest w tym świecie do poprawy, parę rzeczy jest w tym świecie do zmiany, to żeby te zmiany mogły zaistnieć, żeby w tym świecie mogło po prostu się zakorzenić coś dobrego, to my jesteśmy gruntem, w którym się to zakorzenia. I jeżeli w nas nie będzie takiej przestrzeni na spokój, nie będzie w nas przestrzeni na miłość, na szacunek, to te rzeczy nie zaistnieją w naszym świecie. One mogą zaistnieć u osoby obok ciebie. One mogą zaistnieć u twojego sąsiada, u twojej koleżanki z pracy, czy kolegi ze szkoły i tak dalej, ale dopóki ty sobie nie dasz, nie wyznaczysz jakby spokoju jako rodzaj pewnego takiego, jak to nazwać, takiego <clears throat> azymutu, takiego kierunku, pewnego rodzaju, jak nie ustalisz spokoju jako rodzaj pewnej wartości w twoim życiu, to ona po prostu nie będzie, to ten spokój nie będzie miał w tobie oparcia. I nawet jeżeli rzeczywistość będzie ci oferowała dobre rozwiązania, to twoje ja nie będzie w stanie odzwierciedlić mentalnie tej oferty rzeczywistości, no bo po prostu jest twoje serce w danym momencie zajęte nie rozwojem, nie wzrastaniem, nie konstruktywnym myśleniem, tylko niszczeniem. Niszczenie do niczego nas nie doprowadzi. Niezależnie od tego, co się dzieje, jakkolwiek nie byłoby to, co się dzieje, sprzeczne z tym, co uważasz, że powinno być, to tylko spokój jest dobrym rozwiązaniem. I oczywiście to nie oznacza, że w sytuacji, w której, nie wiem, ktoś mi stoi na stopie, to ja nie powinienem zareagować, bo wiele osób kojarzy sobie spokój z biernością. Nie, absolutnie nie. Spokój nie jest biernością. Spokój to jest po prostu działanie, które jest oparte o takie fundamentalne założenie, że konstruktywne działanie, konstruktywne myślenie, współpraca, dialog, szacunek i chęć nawiązania współpracy, chęć nawiązania zgody jest tym właśnie, co warunkuje możliwość zrealizowania jakiegoś dobrego, porządnego celu i kształtowania świata w dobry sposób. Nie bycie przeciwko, nie bycie po prostu wrogiem kogoś, tylko właśnie wchodzenie w rzeczywistość z otwartym sercem, takim, które jest w stanie tę rzeczywistość przyjąć na spokojnie, nie popsuć nas, w sensie nie zaburzyć nas emocjonalnie czy psychicznie do tego stopnia, żebyśmy właśnie nie widzieli niczego innego poza tym, co nas w tym świecie boli, bo nie da się, zawsze jest tak, że zmierzamy w tym kierunku, w którym jest zwrócona nasza uwaga, więc jeżeli mamy uwagę zwróconą tylko i wyłącznie na nasz własny ból, to jesteśmy w takim egocentrycznym klinczu, który po prostu nie pozwala nam w ogóle tą wyobraźnią naszą wyjść poza ramy tego, co uważamy my, i tym samym wszystko inne staje się dla nas wrogiem. I albo nauczymy się akceptować rzeczywistość taką, jaką jest i dzięki temu będziemy ją mogli zobaczyć wielowymiarowo, a nie tylko przez pryzmat własnych oczekiwań, Albo właśnie blokując się totalnie na wszelkie przejawy tego, na wszelkie przejawy rzeczywistości, takie, które nie są zgodne z naszymi oczekiwaniami, no po prostu ustawiamy się w relacji totalnej wrogości do rzeczywistości i ta perspektywa nasza jest całkowicie ograniczona właśnie tym naszym tak naprawdę osobistym interesem, więc nie warto, no po prostu nie warto tracić panowania nad sobą. Ja wiem, że jest takie powszechne przyzwolenie jakby na to, że szczególnie właśnie w naszym kraju tak jest w Polsce, że to jest takie naturalne, tak, że się ktoś denerwuje mocno, tak użyję takiego ładnego słowa zamiast takiego brzydkiego, no to jak się ktoś zdenerwuje mocno, no to ma prawo komuś tam nagadać, coś tam zniszczyć, czymś tam rzucić, coś tam kopnąć i tak dalej, ale to są strasznie, to są najbardziej, możliwie najbardziej prymitywne formy wyrażania emocji. Ja mam propozycję taką dla tych wszystkich ludzi, którzy mają tak dużo skumulowanej złości, gniewu i frustracji. Można iść na ściankę wspinaczkową, można w góry się przejść, można sobie herbatkę dobrą zrobić, ale zorientować się po prostu wewnętrznie na jakieś dobro, zamiast po prostu być taką roztrząsarką, że się tak brzydko wyrażę, gnoju. No bo nie można tego inaczej nazwać. No jeżeli z twoich ust, wiesz, jeżeli idziesz przez dzień swój i rozrzucasz wokół siebie po prostu cały czas jakieś inwektywy, narzekania, frustracje, złorzeczenia, no to jesteś taką roztrząsarką gnoju i niestety ludzie, którzy są w twoim otoczeniu, no może nie zrani, są tacy, których to nie zrani. Dużo osób to gdzieś tam dotknie niestety i tak dalej, może gdzieś tam zostaną nawet zainfekowani tym złorzeczeniem, a ci, którzy jednak się starają trzymać jakiś poziom w tym życiu, no to po prostu będą po spotkaniu z tobą musieli wziąć prysznic, żeby się z tego wszystkiego obmyć. Spokój jest fajny, bo jest elegancki. Spokój jest taki, że nie narusza życia innych ludzi, że szanuje po prostu drugiego człowieka i szanuje rzeczywistość taką, jaką jest, nawet jeżeli ona niekoniecznie jest zgodna z tym, co ty uważasz, że powinno być, bo tak naprawdę to jest ważne dla ciebie, co powinno być, ale świat jest trochę większy i świat jest czymś większym niż to, co ty uważasz, że powinno być, albo co ktoś tam sobie uważa. I jeśli jest tak, jak chcesz, to fajnie, ale jeżeli nie jest tak, jak chcesz, to twoim zadaniem jest się w tym na spokojnie odnaleźć. Ślicznie dziękuję, że dotrwaliście do końca. Trzymajcie się ciepło, życzę dużo spokoju. I jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Pa.